A moje miasto to Białystok.
Gośćmi Radia Jard są Grzegorz Kuczyński, szef Fundacji Białystok Biega. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
A także Monika Kordiukiewicz, zastępca dyrektora Departamentu Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska w Urzędzie Miejskim. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pierwszy temat naszej rozmowy z cyklu A moje miasto to Białystok to PKO Białystok Półmaraton. Kolejna edycja. Równie duża jak poprzednie?
Większa.
Mhm.
I ja się bardzo z tego cieszę, że ta edycja 12 PKO Białystok Półmaratonu jest absolutnie rekordowa pod każdym względem.
Mhm.
Tak dużej imprezy jeszcze nie było, a ja przypomnę, że to jest cały biegowy weekend. Tam w zasadzie są trzy wydarzenia biegowe. W zasadzie cztery, ale na to pierwsze, na bieg śniadaniowy nie trzeba się rejestrować, więc trudno nam powiedzieć tak, ile osób się stawi na tym starcie, ale jeżeli mówimy o tych zawodników zarejestrowanych, w sobotę w południe wystartują dzieci w PKO Biegu Juniora.
Każdy może przyjść, tak. Mhm.
Lista startowa jest już zamknięta, limit miejsc się wyczerpał. 2000 dzieci już w tej chwili jest na liście startowej. W sobotę wieczorem wystartuje PKO Nocny Bieg na 5. Również już nie ma miejsc, limit został wyczerpany, również 2000 zawodników.
Mhm.
A w niedzielę PKO Białystok Półmaraton, na który jeszcze zapisy są otwarte.
Okej.
Tam zostało kilkadziesiąt miejsc, natomiast zbliżamy się do 4000, więc jak weźmiemy cały ten biegowy weekend, na liście startowej w tej chwili mamy ponad 8000 zawodników. No tak dużej imprezy w Białymstoku biegowej jeszcze nie było po prostu nigdy, bo każdy z tych dystansów zanotował swój rekord frekwencji, także wyprzedziliśmy sami siebie, mogę powiedzieć, ale te frekwencje, które były jeszcze przed pandemią, które były w zeszłym roku, więc no absolutnie rekordowa edycja przed nami w najbliższy weekend.
Którędy będziecie biegać?
Oj, to zależy, który bieg.
Od biegu, tak.
Tak. Najpierw dzieci będą biegały w samym centrum, to ulica Sienkiewicza, tutaj kawałek Legionowej między Kościelną a Akademicką. No i meta pod ratuszem, czyli dzieci, po prostu same centrum, serce miasta. Nocna piątka wystartuje sprzed Pałacu Branickich. Będzie biegł ulicą Mickiewicza, Elektryczną, Branickiego, Piłsudskiego aż do Rocha, gdzie zawodnicy będą nawracali. No i wracamy w stronę Pałacu Branickich. Metę mamy pod ratuszem. Ten bieg jest o godzinie 21 w sobotę. Natomiast no, półmaraton również startuje sprzed Pałacu Branickich, natomiast nie wiem, czy wszystkie ulice tutaj wymienić, bo trochę by to zajęło.
No jasne.
To jest 21 kilometrów.
No, trasa jest w centrum miasta, z takich newralgicznych ulic, po których będziemy biegali, będą biegacze biegali w zasadzie. No to jest centrum miasta, to jest ulica Legionowa, Piłsudskiego, Branickiego, ale też Miłosza, Ciołkowskiego, Wiosenna.
Piłsudskiego, Branickiego.
Ja zachęcam do tego, żeby zajrzeć na stronę internetową białystokpółmaraton.pl. Tam są trasy wszystkich biegów i można po prostu zobaczyć, którymi ulicami biegniemy i też łatwo wtedy sobie wyobrazić, które ulice będą zamknięte. Natomiast zwracam uwagę na jedną rzecz dosyć ważną. To jest krótki odcinek drogi, ale jednak w centrum miasta, więc zwracam na to uwagę naszym mieszkańcom, którzy będą w weekend się poruszali, że między ulicą Elektryczną, czyli kawałek ulicy Mickiewicza od Elektrycznej do Pałacu Branickich, w zasadzie do ulicy Kościelnej, czyli można powiedzieć taki rogal od Kościelnej ulicy do Elektrycznej, czyli kawałek Mickiewicza, Plac Branickich i Plac Jana Pawła II. Ten odcinek będzie zamknięty w sobotę od godziny 9 rano do niedzieli do godziny 16, czyli przez półtorej doby.
Kawał czasu. Powiedzmy, bo choć ulice będą zamknięte, to chyba nie będą zamknięte dla kibiców. Będziemy mogli sobie popatrzeć.
Oj tak, nie tylko patrzeć, ale kibicować. W tym roku przygotowaliśmy, no i znowu powiem, rekordową ilość punktów kibicowania. Tych punktów kibicowania mamy 15 takich oficjalnych, ale już widzę w mediach społecznościowych, że też kibice się skrzykują, więc będą pewnie jeszcze nieoficjalne punkty kibicowania na tej trasie. My ich mamy 15, takich mówię, oficjalnych, które przygotowują i nasi partnerzy, i też my. Będą to zespoły rockowe, hip-hopowe, DJ-e, będą bębniarze, nawet będzie na placu NZS orkiestra z mażoretkami, więc jest na co popatrzeć, jest czego posłuchać i można się przyłączyć i pokibicować. I również na stronie białystokpółmaraton.pl znajduje się mapa, na której zaznaczyliśmy te miejsca kibicowania, więc zdecydowanie zachęcam wyjść. Jeżeli ktoś nie biegnie, no to można z dziećmi, z całą rodziną wyjść. Myślę, że pogoda będzie podobna jak dzisiaj. Może nie za ciepło, ale pewnie słonecznie i można wyjść i pokibicować, bo też będzie komu.
Ale słonecznie.
No, 4000 osób na ulicach miasta to naprawdę jest komu kibicować i te kibicowanie naprawdę też wkręca.
No i do tego zachęcamy bardzo gorąco, żeby kibicować, a kibicować będzie można między innymi w okolicach Różanki, bo to jest drugi temat naszej rozmowy. O Różance będziemy mówili. Nowo otwarte miejsce na mapie Białegostoku. Co się zmieniło, jeżeli chodzi o tą lokalizację?
Jeżeli chodzi o rewaloryzację tego miejsca, jest to po prostu jeden z pierwszych etapów zakończonej w ramach dużej inwestycji dotyczącej rewaloryzacji Plant i bulwarów Kościałkowskiego. Co się zmieniło? Przede wszystkim otworzono historyczny układ rabat różanych.
Mhm.
Powstały nowe ciągi komunikacyjne ze zmienioną nawierzchnią na nawierzchnię żwirową. Powstały platformy dla osób z niepełnosprawnościami i tutaj w tym momencie otwieramy tę przestrzeń dotychczas w sumie średnio dostępną dla mieszkańców, dla wszystkich grup mieszkańców. W ramach rewaloryzacji wymieniono instalację elektryczną, instalacje sieci deszczowe, wyremontowano również zbiornik przy rzeźbie Praczki.
Mhm. Tak to właśnie się przedstawia. A już pierwsze opinie zebraliście? Jak podoba się mieszkańcom?
Tak, jak najbardziej podoba się mieszkańcom. Jest to urokliwe miejsce ze względu na nowe elementy architektury, małej architektury, które tam powstały. Są zainstalowane
Mhm.
trejaże pełniące funkcję podpór dla posadzonych tam róż pnących.
A tych róż mamy 3000, prawda?
Tak, około 3000 róż w 25 odmianach. Dbaliśmy o to, żeby było duże zróżnicowanie odmianowe tych róż. Udało nam się pozyskać róże, które mają certyfikat ADR. To jest jedno z ważniejszych odznaczeń dla odmian róż. Mamy takich róż 5. To są róże, które są przez wiele lat testowane przez szkółkarzy niemieckich i doskonale się sprawdzają w środowisku miejskim.
Brzmi to bardzo poważnie, muszę przyznać. Jeżeli chodzi o to miejsce, to to jest taki, powiedzmy, tylko element tego, jak Park Planty będzie się ostatecznie przedstawiał. Co jeszcze macie w planach?
Oprócz tego są rewaloryzowane w Parku Planty inne miejsca w zakresie wymiany nawierzchni. W Parku Planty jest kończony nowy plac zabaw i powstaje również tężnia solankowa.
Mhm.
No i zmieniają nam się również bulwary Kościałkowskiego w zakresie zmiany nawierzchni i nasadzeń roślin. Najważniejszy element w Plantach, oś główna, zostanie wymieniona nawierzchnia i wybudowana nowa fontanna.
A ja się bardzo cieszę, że Urząd Miasta zdążył z tą rewaloryzacją właśnie tej części, gdzie są róże przed półmaratonem, bo już zaprosiliśmy biegaczy, którzy przyjadą do nas z całej Polski, bo 70% Uczestników jest spoza Białegostoku, więc zaprosiliśmy już, żeby zobaczyć, jak to miejsce wygląda.
Mhm.
No a jest przepiękne, taka jest prawda. Też właśnie ta część bulwarów Kościałkowskiego, które już były pod koniec roku oddane do użytku, tam biegacze będą szli do strefy finishera, więc też zobaczą, jak zupełnie to inaczej wygląda niż było wcześniej. No tylko się cieszyć.
Tak, my się również cieszymy i zapraszamy wszystkich mieszkańców i na bulwary Kościałkowskiego od ulicy Legionowej, bo ten odcinek jest już oddany.
Tak.
No i oczywiście do Różanki. Róże wszystkie są już posadzone, pozostałe rośliny też. Czekamy na ten moment kwitnienia róż, który przypada na czerwiec. Róże będą kwitły do późnej jesieni, bo są to odmiany powtarzające kwitnienie, także cieszymy się wszyscy i zapraszamy.
Ja tak sobie myślę, że będzie to kolejne takie miejsce, w którym będzie można zdjęciami z tego miejsca zalewać trochę media społecznościowe, co?
Z pewnością, tak, tak.
No na pewno, tak. I biegacze, którzy przyjeżdżali do nas, nasi goście z całej Polski, oni tak byli już zauroczeni Białymstokiem, plantami, w ogóle tym, jak wygląda centrum, że jest takie zielone, no to teraz chyba już w ogóle będą w euforii, jak zobaczą to, jak to w tej chwili wygląda.
No i
Tak, no najważniejsza w tej różance jest ta część trejażowa, która jest takim mocnym elementem architektonicznym, a została odtworzona na podstawie archiwalnych zdjęć z okresu międzywojennego, także super to wygląda.
więc i dawka historii przy okazji tego, że po prostu można zobaczyć coś ładnego. Monika Kordiukiewicz, zastępca dyrektora Departamentu Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska w Urzędzie Miejskim, była naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A także Grzegorz Kuczyński, czyli szef Fundacji Białystok Biega. Zachęcam do tego, żeby brać udział jako kibic przede wszystkim w najbliższym PKO Białystok Półmaratonie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, mam nadzieję, że zobaczymy się na trasie właśnie w weekend.
A moje miasto to Białystok.